Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do 91 odcinka mojej serii z gry GTA 5. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się dalszymi przygodami związanymi z Trevorem. Tutaj Trevor ma jakieś zadanko do wykonania. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę tylko, że to jest 91 odcinek naszej serii, a więc usiądźcie wygodnie, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Ja już nie przedłużam, rozpoczynamy ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba. A więc tutaj jedziemy cały czas do tego dzisiejszego zadanka, który dla Was właśnie wybrałem. Więc poczekajcie chwilkę i już zaraz sobie dojedziemy, mam nadzieję. Więc zobaczymy, co Trevor akurat będzie musiał zrobić w tym dzisiejszym odcinku. Więc jedźmy jak najszybciej. Tylko trzeba uważać, żeby nas tutaj nikt nie, żeby nam się tutaj nic, żeby Trevorowi się tutaj nic nie stało. Dobra, więc spokojnie sobie jedźmy. Dobra, więc jedźmy cały czas do przodu. Drogi Trevorze, uwaga. Troszeczkę przyhamujmy. I jedźmy cały czas do przodu. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba. Mam nadzieję, że to będzie taki dość odcinek dzisiejszy bardzo ciekawy, bardzo emocjonujący. To się oczywiście wszystko okaże. Poczekajcie chwilkę, ja sobie tylko może mikrofon poprawię, żebyście mnie dobrze słyszeli. Przypomnę, że to jest 91 odcinek naszej serii. Dobra, więc się tym dzisiaj zajmiemy. No tu mamy bliżej, akurat to zadanko mamy bliżej. Czy może zmienimy? Dobra, zmienimy sobie na to drugie zadanie, bo akurat je mamy bardzo, bardzo blisko, ale też ja bym chciał właśnie zrobić to zadanie, czyli na pierwsze się w dzisiejszym odcinku jednak zajmiemy się tym zadankiem, gdzie jest bliżej. Trevor się zajmie. Mam nadzieję naprawdę, że ten dzisiejszy odcinek Wam się spodoba. No i ruszajmy, ruszajmy cały czas do przodu. Więc jedźmy, jedźmy. Oby nam się jak najbardziej wszystko udało.
Dobra, tutaj coś się wydarzyło. To tak jakby Trevor coś tam słyszał. Czekajcie, tutaj. My powinniśmy teraz, czekajcie, ja sobie tylko zaznaczę to miejsce, gdzie my powinniśmy akurat być. Akurat tutaj, czyli mały kawałeczek drogi jeszcze jest, więc jest wszystko w porządku. Mały kawałeczek drogi jeszcze jest do przejechania przez Trevora. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba, więc teraz tutaj to wszystko szybciutko wymieńmy. Już zaraz będziemy przy tym dzisiejszym zadanku i zobaczymy, co tak w ogóle nas dzisiaj ze strony Trevora będzie czekało. Więc zobaczmy, to jest oczywiście najważniejsze. Tutaj gdzieś powinniśmy podjechać, więc Trevor cały czas jedzie do celu. Mam nadzieję, że cała seria na moim kanale z tej gry Wam się podoba.
Lucky miss!
Uwaga, drogi Trevorze, uważaj na swoje autko.
What the fuck is wrong with you?
Więc jedźmy cały czas do przodu. Tutaj, tutaj, tutaj. I już jesteśmy tak naprawdę chyba u celu. Poczekajcie chwilkę, teraz tylko taki kawałeczek jeszcze sobie podjedziemy, zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało. Poczekajcie, poczekajcie. Sobie tylko oznaczę to miejsce. A mianowicie to miejsce jest tutaj koło rzeźni. Czyli akurat tutaj. Nie mów, że Trevor będzie po tej stronie sobie tak przejedziemy. Dobra, więc jedźmy cały czas do przodu. Tu chodzi o jakieś... Dobra, zobaczmy tutaj po tej stronie. Czyli na pewno kogoś lub coś tam Trevor będzie musiał zrobić. Czekajcie, gdzie my tak dokładnie powinniśmy przejechać? Tutaj? A czemu nam to zniknęło? No to dobra, to jedźmy do tego zadania i jeżeli nam tamto to zadanie zniknęło, to jedźmy do tego zadanka. No sorry. No jest to, tak jak mówię, w tej grze się
Come again. This is Eddie Lowe.
dużo dzieje.
Mumbo jumbo.
W tym dzisiejszym odcinku na pewno też się będzie sporo działo. Dobra, jedźmy tutaj jak najprędzej jednak. No i zobaczmy, co tutaj naprawdę nas będzie czekało. Więc jedźmy cały czas do przodu, drogi Trevorze. Mam nadzieję, że że już po raz drugi nam nic się złego nie stanie. Dobra, jedźmy tutaj po tej stronie, oby jak najszybciej dojechać do tego zadanka, do tego drugiego zadanka, bo te pierwsze może to tak trzeba było zrobić, wiecie, że od tego drugiego zaczynać, co jest dalej i dopiero później jechać do tego, co jest bliżej zadanka, bo to też tak mogło być. Przypomnę, że to jest 91 odcinek naszej serii. Uwaga, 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 po tej stronie przejedźmy, zobaczmy, co tutaj nas będzie czekać w tym dzisiejszym odcinku.
I don't like albinos. They're worse than Irish red eyes.
Spokojnie jedźmy, jedźmy. To niech szybciej oczywiście też jadą.
Good Lord above. Are you looking for that?
Ok, tutaj jesteśmy. Więc jesteśmy coraz bliżej. To trzeba uważać. Powiem wam, że niby ten samochód Trevora jest taki dość, można powiedzieć, tępy w samej drodze, ale tak ogólnie to jest fajny, bo jest no też trochę zwrotny taki, nie?
Down the mouth and pay attention to your wife.
Tylko że on bardzo wolny jest, jego samochód jest bardzo, bardzo wolny. Dobra, my teraz tutaj powinniśmy gdzieś sobie skręcić i zobaczymy, czy tutaj będziemy mieli, uwaga, czy tutaj będziemy mieli to jakieś zadanko w końcu, czy jednak nie. Dobra, weźmy to i zobaczmy. Dobra, teraz zróbmy związane jednak z tym zadankiem. Nie będziemy już zmieniać, spokojnie. Aj, więc dobra.
Come again. Is it any low?
Może to jednak chodzi o to, żeby zrobić to, żeby zrobić akurat to pierwsze zadanko, to pierwsze H najdalsze. Zaraz się przekonamy, co tutaj dokładnie nas będzie czekać. Za chwileczkę ruszymy sobie dalej. Czekajcie, to sobie wyjedziemy. Mam nadzieję naprawdę, że ten dzisiejszy odcinek wam się spodoba. I ruszajmy. Ruszajmy cały czas do przodu. Ruszajmy cały czas do celu. Dobra, tutaj teraz powinniśmy zakręcić, czyli przy okazji sobie pozwiedzamy różne okolice. Dobra, i tym się zajmiemy, wjeżdżamy na mostek. No i ruszajmy, ruszajmy. Dalej, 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 spokojnie, spokojnie, drogi Trevorze. Ale powiem wam, że przyspieszenie autko Trevora ma to bardzo, bardzo mocne. No, po tej stronie sobie przyjedźmy, zobaczmy. Zobaczmy, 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 co tutaj nas będzie czekało. Uwaga! Teraz tutaj wjedźmy na drogę, jesteśmy na drodze. Wykręćmy.
Wykręćmy i zobaczmy, co tutaj nas będzie czekało.
I gotta get my eyes checked.
Mam nadzieję, że uda nam się spokojnie tutaj dojechać do tego celu. No ten Trevor troszeczkę jak widzicie błądzi, ale jakoś mam nadzieję, że pojedziemy za chwileczkę do tego celu. Mam nadzieję naprawdę, że uda nam się spokojnie tutaj to wszystko ogarnąć. I ruszajmy cały czas do przodu.
I'm here. I'm here.
Uwaga, nie w tą stronę drogi. Ajejku, zaraz przegramy, dobra. Nam się już nie uda, ale będziemy chyba bliżej. Okej, przegramy to przegramy, spokojnie. No niestety. Tak wygląda na to, że przegramy, ale spokojnie, jakoś tutaj powinniśmy sobie zaraz dać radę. Okej. No niestety. Dobra, czyli władowaliśmy się w wodę. Okej, niestety Trevor umarł. Dobra, spokojnie, pierwsza porażka w dzisiejszym odcinku. Ale teraz mam nadzieję, że spokojnie sobie w końcu do jakiegoś zadanka dojedziemy. Że będziemy mogli spokojnie sobie jakimś tym w końcu zadankiem się zająć. Tutaj mam jakieś zadanie. Mamy dość blisko zadanie. Może sobie Trevor jednak podejdzie sam do tego zadania. Ale weźmy jakieś może autko. To byłoby dużo, dużo lepiej dla nas. I zobaczmy, co tutaj nas będzie czekać. Dobra, jednak tu jest jakieś... Weźmy jednak dwa zadanka. Wiecie co? A skupmy się na... Ja wiem, że tak co rusz zmieniam, ale sami... Dobra, nie. Skupmy się na tym zadanku, które teraz właśnie zaznaczyliśmy, tylko byśmy mogli sobie wziąć jakieś autko do przejechania tego jakiegoś fragmentu. Dobra, i zobaczymy, co tutaj nas będzie czekać za moment. Tutaj za sekundę, co tutaj nas będzie czekać po tej stronie. I tutaj mam akurat to jakieś zadanie do wykonania. Wiecie, tylko oznaczę. W końcu jakieś zadanie możemy sobie wybrać.
Ale którym to by się zająć? Takim, żeby było najbliżej. Wiecie co? Weźmiemy sobie jakieś autko i pojedziemy sobie do tego tutaj chyba zadania jest w miarę w linii prostej koło rzeźni. Więc zobaczymy, co tutaj zaraz nas będzie czekać. Tylko musimy sobie jakieś autko wziąć, żeby to było wszystko szybko ogarnięte. Możemy wziąć nawet jakiś stary grunt, żeby tylko dojechać. Więc szybko bierz to, drogi Trevorze, i ruszajmy. Staraj się tak podbiec, żeby jakieś autko wyłapać jak najszybciej. Zobaczymy, co nas będzie w tym dzisiejszym odcinku czekało. No, trochę tego szukania zadanek trochę nam czasu zajęło, ale jakoś tutaj mam nadzieję, że zaraz sobie to ogarniemy. Teraz szukamy jakiegoś po prostu samochodu, żeby dojechać do tego zaznaczonego przez nas zadania. Zobaczymy, czy w ogóle jakieś autko tutaj gdzieś się znajdzie, czy czasami będziemy musieli na pieszo nie podążać, ale zobaczymy. Dobra, po tej stronie tutaj coś nam tutaj zniknęło. Dobra, no to zajmiemy się tym jednak zadankiem. Więc zobaczymy. Dobra, zajmiemy się tym jednak zadankiem. Chyba że to jest misja, jeżeli chodzi o zadania na czas, bo tutaj widzicie, że co jakiś czas te dane zadanie jakoś niestety znika. Dobra, czyli weźmy sobie szybciutko jakieś autko jak możemy. Tutaj mam pożyczyć jakiś samochód albo kładzik. Tutaj mam jakiś kład do pożyczenia. Dobra. Trevorze, siadaj na kłada. No i jedźmy, jedźmy jak najszybciej, żeby zobaczyć w ogóle, czy nam się uda rozpocząć w dzisiejszym odcinku jakieś zadanko, czy to o coś innego, dajmy na to, by chodziło. Jedźmy, drogi Trevorze, szybciej na kładzie. Uwaga, ale trzeba uważać, żeby się nie rozwalić. Jedźmy tutaj, prosta droga i ruszamy. Cały czas do przodu. Uwaga, tutaj jest ślisko. Więc oby zaraz jakiegoś wypadku nie spowodować. Spokojnie, tutaj przejedziemy, zobaczymy, tutaj nas będzie czekać. Tutaj wymijamy kolejne autka.
Dobra, tutaj, ojejku, Trevor oberwał, ale siadamy. Siadamy i zobaczymy, co tutaj nas będzie czekać. Bo tutaj jeszcze dość szybko akurat dojechaliśmy prawie do tej literki H, czyli do jakiegoś zadanka, które jest przed nami. No, ale zobaczymy, o co dokładnie w tym zadaniu będzie chodziło. To momencik i zobaczymy właśnie, co nas będzie tutaj w tym zadaniu czekało. Skręćmy w tą stronę. Skręćmy w tą stronę, zobaczmy, co tutaj nas będzie czekało w tym zadaniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że jak najszybciej dojedziemy do tego zadania. Tam się te drugie H pokazało, czyli to jest niby zadanie jakieś takie czasowe, no ale skupmy się na tym. To jest dla mnie trochę dziwne, że te akurat zadania są no tak, że tak aż te zadania szybko znikają tak naprawdę. Ale skupmy się na tym zadanku i zobaczmy, co tutaj nas będzie czekać w tym dzisiejszym odcinku. Dobra, jedźmy, jedźmy, drogi Trevorze, ale nie upadaj, nie upadaj, bo nie ma czasu, bo zaraz nam znowu zniknie jakieś zadanie. Dajmy na to te, do którego teraz jedziemy. Może nam niestety zniknąć. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Dobra. Weźmy sobie szybko to auto. Dobra, pożycz gościu auto. Tamto. Dobra, zobaczmy, co tutaj nas będzie czekało. Dobra, obróćmy się spokojnie tym samochodem naszym. Znaczy nie naszym, samochodem pożyczonym. Dobra. I teraz jak najszybciej dojedźmy do tego zadanka, do tej literki H. Tylko trzeba uważać, bo tutaj jest ślisko i błotniście. Więc łatwo można wpaść w poślizg. Uwaga, no mówiłem, no. Ale uwaga, aj. Dobra, po tej stronie, tak? Dobra. Spokojnie, spokojnie, teraz tutaj jakoś wyjedziemy na drogę, jesteśmy na drodze, to jest najważniejsze. Mówiłem, że trzeba uważać, no i trzeba jednak uważać. Jak widzicie, Trevor, no zbytnio, zbytnio nie uważa.
Dobra, przejedźmy i zobaczmy, co tutaj nas będzie czekało. Jeżeli przejedziemy przez ten mostek, już jesteśmy blisko, bardzo blisko tego zadanka. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda ogarnąć. Wszystko nam się... No nie, no nie mówcie, że spadamy. No i tak jak myślałem. Dobra, czyli szybko wyjeżdżamy. Spadamy i wbiegamy. Mam nadzieję, że tutaj Trevor jakoś sobie... Tutaj Trevor sobie jakoś poradzi. Teraz się wbijmy tutaj gdzieś bliżej. Ale chyba tak łatwo to nie będzie. Na to zapowiada, dobra. Chyba że... Dobra, Trevor niestety oberwał. Ale spokojnie, jakoś tutaj powinniśmy zaraz sobie wypłynąć. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Jeżeli nam się to nie uda, no to dobra, jeżeli nam się w ogóle to nie uda, to no to zakończymy ten dzisiejszy odcinek, bo troszeczkę tych porażek jest, ale powiem wam, że zobaczymy, do którego zadanka teraz sobie jakoś przejdziemy. Zobaczymy, jak to w ogóle wszystko nam wyjdzie. Mam nadzieję, że teraz akurat nam się uda to ogarnąć. Dobra, jesteśmy tutaj, tak? Jesteśmy tutaj, a to zadanie jest w miarę daleko. Czemu ono się przesunęło? Masakra, czemu to zadanie się przesunęło? Czy to jest zadanie? A to weźmy to, zobaczmy, dobra. Zróbmy to zadanie, bo ono jest w miarę bliżej jeszcze, ale zobaczymy. Dobra. To tylko jakieś szybko autko. Możemy nagle się burza zrobiła. Daj nam jakieś autko. Dajcie nam jakieś autko. Tu jest jakiś samochód, który mógłby Trevor sobie pożyczyć. Zrobić się jakiś quad na pewno, ale ja bym wolał bardziej samochodem. Dobra, weźmy te autko jakieś. Dobra, weźmy to, weźmy jakiś samochód. Weźmy te autko. Mam nadzieję, że tutaj jakoś damy radę. No zobaczymy, no ale no, raczej tutaj już Trevor nie da rady, bo jest za daleko. Dobra, zobaczymy.
No i zobaczymy, czy w ogóle nam się uda to jakieś zadanie ogarnąć. Oby tak było, żeby nam się to wszystko udało. Ale powiem wam szczerze, że wątpię. Bo to jest taka pogoda dziwna, więc chyba że tutaj gdzieś jakieś autko będzie na nas też czekało. No, akurat w tym rejonie nikogo takiego nie ma. Dobra, więc skupmy się i weźmy jakiś samochodzik. Czyli chyba tutaj coś byśmy sobie wzięli. Tak, w tym miejscu. Co tutaj ma dla nas.
Hi, check out the pics on the wall, or we do custom.
Dobra, tutaj chyba nic takiego nie ma. Dobra, spróbujmy. Ale jednak, wiecie co, jednak chyba zrobimy sobie tylko w tym dzisiejszym odcinku. Tu jest jakieś autko. No zobaczymy. Tam jakieś autko oczywiście znaleźliśmy. Zobaczymy kto. Zrobimy sobie takie bodajże mini zadanko poboczne. Weźmy sobie to autko jak możemy.
Pump you right now.
We're never gonna find a cab out here. Are you okay to drive?
Drive? I can't even see. Hey, that's a car, man!
Możemy wziąć to autko, czy
If you want to drive so bad, why don't you give us a ride?
jednak nie możemy, ej.
Seriously, it's only down the road.
But of course, you two are a hot mess.
Dobra, zobaczymy.
I love it.
You're a legend, bro. Get in the back, out of your way. Baby, don't breathe whiskey on the nice.
Dobra, zobaczmy.
You only have yourself to blame.
Uwaga. Dobra, wiecie co? Chyba jednak dobrze, że wzięliśmy to autko, tylko to nie jest nasze. Oczywiście. No, dzisiejszy odcinek taki jest trochę dziwny, można i tak powiedzieć. Dobra, bo tutaj znowu nam zniknęło te H. Więc dojedźmy, ostatni raz dojedziemy, staramy się dojechać do tego drugiego H i zobaczymy, co tutaj będzie dokładnie nas czekać, jeżeli chodzi o te drugie literka H, o tą drugą literkę H2. No i zobaczymy, co tutaj będzie nas czekać w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że naprawdę uda nam się zadanko to ogarnąć w dzisiejszym odcinku, ale zobaczymy. No trzeba uważać, trzeba uważać, bo jak mówię, jest sporo kolejn i jest bardzo ślisko.
Trevor wziął oczywiście autko. No to autko jest dość wolne, ale jakoś powinniśmy sobie spokojnie dojechać. Oczywiście jak nam zaraz nie zniknie ta słynna literka. Dobra, czyli jedźmy coraz... No, zobaczymy. Mam nadzieję, że nam się uda jakoś to ogarnąć. Wróciła ta literka, więc chyba zmienimy sobie zadanie. No sorry, ale to tak jakoś bywa w tym dzisiejszym odcinku. Dobra, ona tak jakby chodziła ta literka, więc skupmy się tylko na tej akurat, co mamy zaznaczoną literkę i zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało jeszcze w tym dzisiejszym odcinku. Dobra, po tej stronie. Podejrzewam, że ona zaraz nam też zniknie. Nawet ta, do której dojeżdżamy. Więc zaraz zobaczymy, co tutaj dokładnie nas będzie czekać. No dzisiejszy odcinek jest taki dość luźny.
Excuse me, my car! Oh, I am so sorry.
Dobra, więc dzisiejszy odcinek jest taki dość luźny, jak widzicie. No ale <laughs> no, chciałem zrobić zadanie, a tutaj wychodzi nam luźny, od razu wychodzi nam luźny odcinek, ale mam nadzieję, że wam dzisiejszy odcinek chociaż w takiej formie trochę będzie się podobał.
Miss me!
Zobaczcie, jeszcze mamy taki dość ładny kawałek do przejechania i zobaczymy, co tutaj nas będzie czekać w tym dzisiejszym odcinku jeszcze, ale ja podejrzewam, że od tego jednak, od tej misji trzeba zacząć, od tego zadanka, żeby zrobić tamtą literkę. A więc zobaczymy, co tutaj nas jeszcze będzie czekało w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że naprawdę ten dzisiejszy odcinek wam się spodoba. Dobra. No i zobaczymy, co tutaj nas będzie czekać. Albo wiecie co, jednak chyba zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek na tym miejscu. W następnym odcinku zrobimy sobie to zadanko Trevorem, bo nie mam zbytnio czasu, a ja bym nie chciał, żeby ten odcinek był zbytnio taki aż długi. A więc dokończymy sobie to zadanie w następnym odcinku, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć, do następnego odcinka. Hej, hej!